Sesję Rady Miasta Opola. Witam Panie i Panów Radnych. Witam przewodniczących zarządów dzielnic. Witam przedstawicieli prasy, radia i telewizji. Przybyłych na sesję mieszkańców miasta. W sposób szczególny witam przedstawicieli służb mundurowych, komendanta miejskiego Policji w Opolu, komendanta Państwowej Straży Pożarnej w Opolu i komendanta Straży Miejskiej w Opolu wraz ze współpracownikami. Witamy serdecznie. Sesja została zwołana zgodnie z rocznym planem pracy, przepisami ustawy o samorządzie gminnym i statutem miasta. W sesji uczestniczy póki co dwudziestu jeden radnych. Stwierdzam, że sesja jest prawomocna. Informuję, iż protokół z pięćdziesiątej piątej sesji z dwudziestego piątego stycznia wyłożony był do wglądu radnych w Biurze Rady Miasta. Czy radni zgłaszają zastrzeżenia bądź uwagi do protokołu? Nie widzę. Stwierdzam, że Rada Miasta Opola zatwierdziła bez zastrzeżeń protokół z pięćdziesiątej piątej sesji Rady Miasta Opola. Na sekretarza proponuję panią radną Marię Gwizdak. Czy pani radna wyraża zgodę?
Zgadzam się.
Dziękuję bardzo. W takim razie zaproponuję Państwu kandydaturę pani radnej Marii Gwizdak na sekretarza sesji. Przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów radnych jest za, proszę o podniesienie ręki, naciśnięcie przycisku. Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję. Stwierdzam, że Rada Miasta Opola w jawnym głosowaniu wybrała radną Marię Gwizdak na sekretarza pięćdziesiątej szóstej sesji jednogłośnie głosami czternastu radnych. Informuję, że zgodnie z harmonogramem obsługi pracy dzisiejszą sesję obsługuje pani mecenas Joanna Maksymowicz-Szczepańska. Witamy serdecznie, pani mecenas. Szanowni Państwo, otrzymaliście Państwo wraz z materiałami sesyjnymi zawiadomieniem o pięćdziesiątej szóstej sesji porządek obrad z dnia siódmego lutego po doręczeniu radnym zawiadomień. Prezydent w trybie artykułu dwudziestego ustęp piąty ustawy o samorządzie gminnym przedłożył Radzie pięć materiałów sesyjnych na drukach numer tysiąc trzysta cztery do tysiąc trzysta siedem i tysiąc trzysta dziesięć, które zostały umieszczone w porządku obrad tak zwanym drugim, czyli z dnia czternastego lutego. Ponadto informuję, że prezydent miasta przedłożył Radzie uchwałę zmieniającą uchwałę w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej miasta Opola, druk numer tysiąc trzysta trzynaście w sprawie korekty budżetu, druk tysiąc trzysta czternaście, uchwałę w sprawie nadania nazwy mostowi, druk numer tysiąc trzysta siedemnaście, uchwałę zmieniającą uchwałę w sprawie szczegółowych zasad ponoszenia odpłatności z zapomocą ośrodka wsparcia i mieszkania chronionych w Opolu, druk numer tysiąc trzysta osiemnaście, w sprawie statutu Straży Miejskiej w Opolu, druk numer tysiąc trzysta dziewiętnaście, w sprawie zmiany regulaminu Straży Miejskiej w Opolu, druk tysiąc trzysta dwadzieścia i w sprawie wyrażenia zgody na zbycie, na nabycie nieruchomości gruntowej, druk tysiąc trzysta dwadzieścia jeden. Prezydent miasta przedłożył także Radzie autopoprawki do projektów uchwał zmieniających uchwałę w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej tysiąc trzysta trzynaście A, w sprawie korekty budżetu miasta tysiąc trzysta czternaście A oraz B, a także w sprawie przyjęcia planu gospodarki niskoemisyjnej dla miasta Opola, druk numer tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć A. Wprowadzenie projektu uchwał do porządku obrad pięćdziesiątej szóstej sesji wymaga głosowania radnych, co za chwilę uczynimy. Natomiast informuję, że na drukach tysiąc trzysta osiem, tysiąc trzysta dziewięć, tysiąc trzysta jedenaście, tysiąc trzysta dwanaście radni otrzymali zapowiadane w porządku obrad sesji projekty uchwał Komisji Rewizyjnej oraz Komisji Infrastruktury w sprawie rozpatrzenia skarg należących do właściwości Rady Miasta. Informuję też, iż Komisja Rewizyjna przedłożyła zapowiadany w porządku obrad sesji projekt uchwały w sprawie zleceń po kontroli druk numer tysiąc trzysta piętnaście, a także stanowisko z przeprowadzonej kontroli Prezydenta Miasta Opola w zakresie kontrola działań Prezydenta Miasta Opola wykonującego w spółce Wodociągi i Kanalizacja w Opolu prawa i obowiązki wspólnika za lata dwa tysiące czternastego do dwa tysiące szesnastego, druk numer tysiąc trzysta szesnaście. Czy po tych wyjaśnieniach radni zgłaszają uwagi bądź zastrzeżenia do porządku obrad? Nie widzę. Przystępujemy do głosowania zmian. Kto jest za wprowadzeniem do porządku obrad dzisiejszej sesji projektu uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej miasta Opola, druk numer tysiąc trzysta trzynaście i omawianie go w punkcie siódmym? Przystępujemy do głosowania. Kto jest za? Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję. Zagłosowało jednogłośnie osiemnastu radnych. Informuję, że projekt uchwały będzie omawiany jako siódmy punkt porządku obrad. Kto jest za wprowadzeniem do porządku obrad dzisiejszej sesji projektu uchwały w sprawie korekty budżetu miasta Opola na dwa tysiące osiemnasty rok, druk numer tysiąc trzysta czternaście i omawianie go w punkcie ósmym porządku obrad? Przystępujemy do głosowania. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Zagłosowało jednogłośnie dwudziestu radnych. Projekt uchwały zostanie omówiony jako ósmy punkt porządku obrad. Kto jest za wprowadzeniem do porządku obrad dzisiejszej sesji projektu uchwały w sprawie nadania nazwy mostowi, druk numer tysiąc trzysta siedemnaście i omawianie go w punkcie dwudziestym piątym? Przystępujemy do głosowania. Kto jest za?
Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Informuję, że projekt uchwały będzie omówiony jako dwudziesty piąty punkt porządku obrad. Zagłosowało jednogłośnie dwudziestu jeden radnych. Kto jest za wprowadzeniem do porządku obrad dzisiejszej sesji projektu uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie szczegółowych zasad ponoszenia odpłatności za pobyt w ośrodkach wsparcia i mieszkaniach chronionych w Opolu, druk tysiąc trzysta osiemnaście i omawianie go w punkcie dwudziestym szóstym sesji. Przystępujemy do głosowania. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Informuję, że projekt uchwały będzie omówiony jako dwudziesty szósty punkt porządku obrad. Zagłosowało jednogłośnie dwudziestu dwóch radnych. Kto jest za wprowadzeniem do porządku obrad dzisiejszej sesji projektu uchwały w sprawie zmiany statutu Straży Miejskiej w Opolu nr tysiąc trzysta dziewiętnaście i omawianie go w punkcie dwudziestym siódmym porządku obrad? Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Zagłosowało jednogłośnie dwudziestu jeden radnych. Projekt uchwały zostanie omówiony jako dwudziesty siódmy punkt porządku obrad. Kto jest za wprowadzeniem do porządku obrad dzisiejszej sesji projektu uchwały w sprawie zmiany regulaminu Straży Miejskiej w Opolu nr tysiąc trzysta dwadzieścia i omawianie go w punkcie dwudziestym ósmym sesji? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Informuję, że projekt uchwały będzie omówiony jako dwudziesty ósmy punkt porządku obrad. Zagłosowało jednogłośnie dwudziestu trzech radnych. Kto jest za wprowadzeniem do porządku obrad dzisiejszej sesji projektu uchwały w sprawie wyrażenia zgody na nabycie nieruchomości gruntowej druk nr tysiąc trzysta dwadzieścia jeden i omawianie go w punkcie dwudziestym dziewiątym porządku? Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Informuję, że projekt uchwały będzie omówiony jako dwudziesty dziewiąty punkt porządku obrad. Zagłosowało dwudziestu dwóch radnych. Ponadto po konsultacji z przewodniczącymi klubów radnych na konwencie składam również wniosek formalny, aby materiał sesyjny druk nr tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt cztery, tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt osiem, tysiąc trzysta siedem i tysiąc trzysta szesnaście omawiać w trybie uproszczonym, to jest bez wprowadzania pytań i dyskusji. Materiały sesyjne o, druk, o, o numerach druków tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt trzy, tysiąc trzysta, tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt pięć, tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt sześć, tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt siedem i tysiąc trzysta dziesięć omawiać bez wprowadzania, ale z pytaniami i dyskusją, natomiast pozostałe materiały w trybie pełnym. Kto z pań i panów radnych jest za tym wnioskiem? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Zagłosował jednogłośnie dwudziestu pięciu radnych. Wniosek formalny został przyjęty. Zgodnie z paragrafem sześćdziesiątym Statutu Miasta Opola doręczyłem dzisiaj wszystkim radnym informację o odpowiedziach na interpelacje radnych, więc otwieram punkt interpelacje radnych. Czy radni, którzy zgłosili interpelację, zgłaszają uwagi bądź zastrzeżenia do otrzymanej odpowiedzi? Pani radna Justyna Sowa.
Przepraszam, to jest jakiś prasa? Czy Nie, nie, prywatne.
Dziękuję, panie przewodniczący.
Rozumiem, a może pan nagrywać tam kieszeni? Bo nie chcielibyśmy, żeby jako radni, że pan już wypowiadaliśmy tym, że
Chciałabym zapytać odnośnie mojej interpelacji, zadać pytanie, kto powinien sprawdzić i egzekwować obowiązki, jakie na organizatora imprez masowych nakłada ustawodawca i w jaki sposób w tym przypadku, o który jest, który jest opisany w interpelacji, w jaki sposób jest wdrożona, wdrożony jest projekt organizacji ruchu i kto sprawdza stosowanie tego projektu w czasie organizacji imprez.
Dziękuję bardzo.
Pan Tomasz Lisiński, Tomaszu.
Pan naczelnik Tomasz Jasiński, bardzo proszę.
Przepraszam, za nieobecność ja mógłbym prosić o pytanie jeszcze raz, bo musiałem jeden temat pilny załatwić.
Proszę bardzo.
Panie naczelniku, kto powinien sprawdzać i egzekwować obowiązki, jakie ustawodawca nakłada na organizatora imprez masowych i w jaki sposób ten plan organizacji, o którym Państwo piszecie w odpowiedzi na interpelację, plan organizacji ruchu jest egzekwowany, w jaki sposób jest sprawdzany, czy um, organizator go przestrzega?
Pan naczelnik, bardzo proszę.
Szanowna Pani Radna, decyzja wydana przez Prezydenta Miasta Opola spełnia wszystkie kryteria ustawy o imprezach masowych. Jeśli chodzi o zakres bezpieczeństwa poza stadionem, powinien być respektowany czy egzekwowany przez policję.
Dziękuję bardzo. Czy, czy są jeszcze uwagi bądź zastrzeżenia do otrzymanej odpowiedzi? Pani radna Marzena Kawałko, bardzo proszę.
Dziękuję Panie Przewodniczący, Panie Prezydencie, Wysoka Rado. Ja chciałam w mojej interpelacji jeszcze dopytać o taką rzecz. Chodziło o podłączenie do sieci E C O budynków zlokalizowanych na ulicy Śląskiej, Małopolskiej, Kujawskiej, Mazurskiej, Łódzkiej, Lubelskiej. Ten teren Opola, wiemy, jakie tam jest również zanieczyszczenie. Czy w odpowiedzi uzyskałam, że ludzie nie do końca są zainteresowani takim rozwiązaniem. Chciałam zapytać, na jakiej podstawie, czy jakieś były badania, czy pytania skierowane do ludzi, którzy jeszcze nie są podłączeni do E C O, bo ja właśnie na prośbę mieszkańców tą interpelację wystosowałam, aby jednak ten teren objąć podłączeniem ze względu na obecny smog dokuczający nam. Także no, trochę tutaj jest taka rozbieżność, chciałabym się dowiedzieć, na jakiej podstawie taka właśnie tutaj jest wypowiedź.
Dziękuję bardzo. Pan prezydent Maciej Wujec i pani naczelnik Agnieszka Maciek, bardzo proszę.
Szanowni Państwo, zgłaszają się pojedynczy mieszkańcy do spółki E C O podłączenie nieruchomości swojej do sieci ciepłowniczej. Tam, gdzie sieć nie jest wystarczająco rozbudowana, E C O analizuje uwarunkowania ekonomiczne i techniczne i zdarza się tak, że ta budowa przyłącza do budynku jednorodzinnego jest ekonomicznie zupełnie nieuzasadniona. I to, że mieszkańcy piszą albo zgłaszają gremialnie, że chcieliby się podłączyć, nie od razu oznacza, że faktycznie chcieliby się podłączyć, bo kalkulują sobie, czy to będzie dla nich opłacalne. Często mają zdublowane źródła energii i e, Nie korzystają w pełni z tych sieci ciepłowniczych, z ciepła systemowego. Dlatego myśmy nie przeprowadzali takiej analizy, kto dokładnie chciałby się podłączyć i taka analiza nie była prowadzona, ale też nie ma sprecyzowanych wniosków do spółki E C O, kto by faktycznie był zainteresowany tym podłączeniem. Często te wnioski mieszkańców są takie bardzo ogólne, na zasadzie takie miasto powinno, natomiast w sytuacji, kiedy sieć ciepłownicza w tamtym rejonie jest, to procedura powinna wyglądać tak, że mieszkaniec zainteresowany podłączeniem składa wniosek do E C O o przyłączenie, E C O wylicza opłatę przyłączeniową i to przyłącze jest realizowane. Natomiast tutaj takie wnioski konkretne nie wpływały.
Dziękuję bardzo. Pan radny Tomasz Wróbel.
Panie Przewodniczący, Panie Prezydencie, ja pisałem interpelację dotyczącą strzałki w prawo na skrzyżowaniu ulic Reymonta i Ozimskiej. Pisałem ją rok temu i teraz się przypomniałem, bo dostałem pozytywną decyzję w styczniu tamtego roku. Teraz napisałem interpelację przypominającą i dostałem trochę lakoniczną odpowiedź, że cytuję: w dwa tysiące osiemnastym roku M Z D zleci opracowanie projektu organizacji ruchu obejmującego sygnalizację świetlną z montażem zielonej strzałki. A myślę, że nie mówimy o jakiejś gigantycznej inwestycji, tylko o zamontowaniu strzałki w prawo, którą każdorazowo zwraca uwagę mi czy to taksówkarz, czy po prostu zwykli kierowcy. No i jeżeli rok temu dostałem pozytywną odpowiedź na to, no to uważam, że powinno to zostać załatwione szybciej, albo chciałem uzyskać odpowiedź, kiedy, bo widzę, że w dwa tysiące osiemnastym roku zostanie przepracowany, opracowany projekt, ale może tak troszkę bardziej ramy czasowe jakby się dało określić.
Dziękuję bardzo. Pan dyrektor Rybczyński, proszę bardzo.
Dzień dobry Państwu. Projekt został zlecony, mam nadzieję, że w szybkim trybie zostanie uzgodniony i to jest kwestia kilku dni założenia, ale dopiero po zatwierdzeniu projektu.
Dziękuję bardzo. Czy są pytania radnych jeszcze, bądź zastrzeżenia? Nie ma. Dziękuję bardzo. Zamykam punkt interpelacji radnych. Otwieram punkt uchwała zmieniająca uchwałę w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej miasta Opola, druk numer tysiąc trzysta trzynaście oraz autopoprawka tysiąc trzysta trzynaście a. Bardzo proszę pana prezydenta, wnioskodawcę projektu o wprowadzenie. Pan naczelnik Marcin Baraniewicz, proszę bardzo.
Dziękuję uprzejmie. Panie Przewodniczący, Panie Prezydencie, Szanowni Państwo. Przedłożony projekt uchwały w sprawie zmiany wieloletniej prognozy finansowej miasta Opola na druku tysiąc trzysta trzynaście proponujemy modyfikację zapisów finansowych w przypadku dziewięciu zadań już wpisanych. Nie wprowadzamy ani w autopoprawce, ani we właściwym projekcie uchwały nowych dodatkowych przedsięwzięć. Pierwsze z tych dziewięciu, które Proponujemy zmodyfikować w projekcie uchwały. Pierwsze osiem tych zadań to, to są zadania, projekty oświatowe współfinansowane ze środków Unii Europejskiej i w przypadku tych ośmiu zadań proponujemy przesunięcie niewykorzystanych środków z roku dwa tysiące siedemnastego na rok dwa tysiące osiemnasty. W przypadku jednego zadania aktywizacja części obszaru Śródmieścia poprzez rewitalizację ulicy Krakowskiej i terenów przyległych w Opolu, czyli etap drugi. Tutaj proponujemy przesunięcie limitu wydatków z roku dwa tysiące siedemnastego na rok dwa tysiące, przepraszam, osiemnastego na rok dwa tysiące dziewiętnasty o kwotę jedenaście milionów sto dziewięćdziesiąt cztery tysiące złotych. Tutaj w związku z tym, że zadanie to uzyskało już dofinansowanie, jednakże realizacja jego jeszcze się nie rozpoczęła, zachodzi duże prawdopodobieństwo niezrealizowania tak założonego planu, w związku z czym proponujemy przesunięcie tych środków na rok dwa tysiące dziewiętnasty. I autopoprawka na druku tysiąc trzysta trzynaście A. Tutaj proponujemy modyfikację zapisów finansowych w przypadku czternastu zadań. dziesięć z tych zadań to są zadania oświatowe i niezrealizowane z roku dwa tysiące, środki niewykorzystane z roku dwa tysiące siedemnastego proponujemy przesunąć na rok dwa tysiące osiemnasty. Natomiast w przypadku projektu Dawne Opole, rewaloryzacja obiektów dziedzictwa kulturowego na obszarze dawnego Zamku Górnego i jego okolic, tutaj proponujemy przesunięcie niewykorzystanego limitu z roku dwa tysiące siedemnastego w wysokości czterysta osiemdziesiąt dziewięć tysięcy na rok dwa tysiące osiemnasty i dodatkowo proponujemy zwiększenie wydatków majątkowych o kwotę dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem tysięcy siedemset siedemdziesiąt dwa złote. To są y, koszty związane z koniecznością wykonania dodatkowych prac, związanych, a związane jest to z odkryciem zabytkowego średniowiecznego muru ceglanego, całościowej, wynika to również z całościowej, z konieczności całościowej wymiany kanalizacji deszczowej i sanitarnej oraz potrzebą wzmocnienia posadowienia oraz konstrukcji budynku. Zadanie pod nazwą Sąsiedzka Współpraca Rozwoju Potencjału Turystycznego i Przyrodniczego Olomouca i Opola to zadanie, które czeka na rozstrzygnięcie procedury konkursowej. Proponujemy w tym przypadku przesunięcie limitu z roku dwa tysiące osiemnastego na dwa tysiące dziewiętnasty, to jest kwota milion osiemdziesiąt dwa tysiące złotych. Realizacja tego zadania jest uzależniona od pozyskania źródeł, zewnętrznych źródeł finansowania, czyli środków unijnych. Decyzja o dofinansowaniu ma zapaść na przełomie kwietnia i maja bieżącego roku. W związku z tym proponujemy przesunięcie tych środków na rok dwa tysiące dziewiętnasty. W przypadku dwóch przedsięwzięć, czyli pierwsze z nich to krótkoterminowe prognozy jakości powietrza dla miasta Opola, a drugi to program ochrony środowiska przed hałasem dla miasta Opola. W przypadku tych dwóch zadań tutaj proponujemy zmniejszenie limitu wydatków w roku bieżącym odpowiednio o piętnaście tysięcy sto dwadzieścia złotych i o czterdzieści cztery tysiące sześćset pięćdziesiąt złotych, a wynika to z uzyskanych oszczędności po podpisaniu umów na realizację tych Dwóch zadań. Szanowni Państwo, w wyniku proponowanych zmian, zmian zarówno w wieloletniej prognozie finansowej, jak i w projekcie budżetu, o której za chwilę będzie mowa, nadwyżka operacyjna planowana powinna osiągnąć wartość dwudziestu trzech milionów pięćset osiemdziesiąt tysięcy złotych. Natomiast deficyt budżetu, planowany deficyt budżetu zwiększy się do wartości sto pięćdziesiąt sześć tysięcy sto czternaście tysięcy złotych. Wszystkie wymogi wynikające z artykułu dwieście czterdzieści trzy ustawy o finansach publicznych pozostają spełnione. Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję bardzo Panie Naczelniku. Projekt uchwały opiniowała Komisja Budżetowa, która wnioskuje o podjęcie uchwały. Zarządzam załączenie do opinii, tej opinii do protokołu bez odczytywania. A to poprawka tysiąc trzysta trzynaście A nie była opiniowana. I otwieramy pytanie radnych. Nie widzę zgłoszeń. Otwieram dyskusję. Zamykam dyskusję. Przystępujemy do głosowania projektu uchwały na druk numer tysiąc trzysta trzynaście, ale najpierw autopoprawka A. Kto z Pań i Panów Radnych jest za, proszę o podniesienie ręki i naciśnięcie przycisku. Dziękuję. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję. Za autopoprawką głosowało dwudziestu czterech radnych jednogłośnie. I przystępujemy teraz do głosowania projektu uchwały numer tysiąc trzysta trzynaście wraz z wcześniej przegłosowaną zmianą. Kto z Pań i Panów Radnych jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Stwierdzam, że Rada Miasta Opola w jawnym głosowaniu podjęła uchwałę zmieniającą uchwałę w sprawie uchwalenia wieloletniej prognozy finansowej Miasta Opola jednogłośnie głosami dwudziestu sześciu radnych.